Napisałeś, że mieszkasz w Słupach Małych, w małej miejscowości w województwie kujawsko-pomorskim. Uczęszcza do publicznego gimnazjum Władysława Stanisława Reymonta w Bądkowie. Brała udział w wielu konkursach, osiągając mniejsze i większe sukcesy na szczeblu gminnym i ogólnopolskim. A teraz osiągnęłaś nagrodę w konkursie olimpijskim. To jest więcej niż ogólnopolski. Interesuje się sportem, w wolnym czasie lubi śpiewać, uczy się grać na keyboardzie i saksofonie. Plany na przyszłość. Jeszcze za wcześnie, by o tym mówić. Jedno Joanna może powiedzieć z całą pewnością, że za opowiadanie pod tytułem Nasza Spinario otrzymała nagrodę w konkursie literackim imienia Jana Parandowskiego. Pracę nagrodzoną przeczyta Dorota Bierkowska, a zrobi to w taki sposób, żeby odsłonić przed nami literacki talent i kunszt literackiej opowieści. A nam zapewne na długo zapadną ostatnie słowa, które przekaże nam aktorka Dorota Bierkowska. Umówiliśmy się nawet, że je powtórzymy, żeby lepiej się utrwaliły w naszej pamięci. Mogłyby być takim ładnym przesłaniem naszego spotkania. Proszę o wręczenie nagród. I proszę opiekunkę Halinę Bondarską. A Joanna, zajmiesz miejsce obok pani Doroty i proszę o przedstawienie opowiadania nagrodzonego 20.